Siemano, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam podstawowe informacje dotyczące instalacji modyfikacji do EA Sports FC 24. Zapraszam na materiał. Dobra, zacznijmy od zainstalowania trzech wymaganych programów do instalacji modyfikacji do EA Sports FC 24. Pierwszą z nich będzie 7-ZIP. Wybierzcie sobie oczywiście wersję Windowsa, którą macie. Następnie powiedzmy sobie także Revolution DB Master z tej oto strony. Wybierzcie sobie jeden z tych dwóch linków. No i ostatnie zostaje nam Mod Manager, jest obecnie w wersji 1.1.5, ale mogą pojawić się także jego nowsze wersje w przyszłości, dlatego miejcie to na uwadze. Kliknijcie sobie w download i powinno Was przenieść na stronę Mega. Jeżeli jesteście na jakiejś innej stronie, no to nie pobierajcie stamtąd. Musi to być strona Mega, inaczej możecie natrafić na wirusa. Dobrze, kiedy wszystko pobraliście, wszystkie programy macie w pobranych. Na początku zainstalujmy sobie 7-Zipa, klikacie na niego lewym, close, no i macie już go pobranego, teraz prawym na RDBM 24, wypakuj do RDBM beta. Klikacie sobie w ten folder setup RDBM 24 exe, next, wybieracie sobie, gdzie chcecie go zainstalować, tak, start i next. No i dobrze, teraz pozostało tylko zainstalowanie FIFA Mod Managera. Rozpakowujecie sobie go prawym, wypakuj do FIFA Mod Manager 1.1.5 i ten oto folder kopiujecie sobie i przerzucacie go do dokumentów FC24 i tutaj go sobie przerzucacie. Natomiast następnie otwieracie ten folder, klikacie prawym na FIFA Mod Manager, właściwości, zgodność i zaznaczacie sobie uruchom ten program jako administrator, bo to jest naprawdę bardzo ważne, żeby on był uruchomiony zawsze jako administrator i teraz go sobie możecie na spokojnie otworzyć. Dobra, no i stąd wybieracie sobie oczywiście EA Sports FC 24, a mi zostało tylko i wyłącznie zaprezentowanie Wam, jak wgrywać dowolne modyfikacje do gry. No i dobra, teraz zaprezentuję Wam, jak zainstalować dowolną modyfikację do EA Sports FC 24. Ja wybrałem sobie Licence Serie A Mod for FC24 autorstwa SidausXD. Wy możecie pobrać dowolną inną modyfikację, jaką chcecie. Ja akurat wybrałem sobie tą. Następnie, jeżeli już ją pobraliście, przechodźcie sobie do pobranych i jak widzicie, ja mam tutaj plik zip. Wy powinniście też mieć ten plik zip za waszą modyfikacją. Klikajcie sobie 7-zip i wypakuj do Licence Serie A Mod. Teraz otwieracie sobie lewym to tutaj nowy folder z modem. I ja mam tutaj dwa foldery oraz plik FIFA Mod. Wy nie musicie mieć tych folderów, ale na pewno macie plik FIFA Mod, dlatego teraz pokażę Wam, jak go zainstalować. Przechodzicie sobie do dokumentów FC24, wybieracie sobie FIFA Mod Manager 1.1.5, otwieracie sobie go. Polecam sobie go także ustawić jako skrót tutaj na dole w pasku zadań. Otwieracie sobie ten FIFA Mod Manager, wybieracie sobie EA Sports FC 24 i teraz musicie zaimportować sobie waszą modyfikację do FIFA Mod Managera.
Więc wchodzicie sobie do pobranych, wybieracie sobie ten folder z modem i wybieracie sobie właśnie ten plik z rozszerzeniem FIFA Mod, jaki macie. No i on już powinien być właśnie tutaj po lewej w modyfikacjach, które są dostępne do wyboru, nie są jeszcze wczytane, wgrane do gry, ale żeby je wgrać, klikacie sobie tutaj na dole Apply Mods i teraz ta modyfikacja jest wgrana do gry i ona będzie dostępna przy każdym otwarciu waszego EA Sports FC 24. Dobrze, teraz zajmijmy się jeszcze opcjonalnymi tutaj właśnie plikami, jakie ja mam, jakie wy możecie także mieć. Otwieracie sobie teraz ten tutaj folder i wybieracie sobie License Squad File i jeżeli go macie, to koniecznie musicie go wgrać. Klikacie sobie na niego prawym, kopiuj i dokumenty FC24, settings i tutaj sobie go właśnie wklejacie prawym, klikacie sobie wklej, zajmij pliki w miejscu docelowym, jeżeli wam takie coś wyskakuje, mi takie coś wyskakuje, bo już sobie wcześniej wgrałem ten squad file. No i teraz na koniec zostało wam jeszcze i mi zostało, jeżeli mówię, nie musicie takiego czegoś mieć, jak już mówiłem, wgranie pliku Team Kits, odpalamy sobie więc RDBM24. Teraz klikacie sobie tutaj na górze Open, wchodzicie w dokumenty FC24, Settings i wybieracie sobie ten squad file, który przed chwilą wgraliście. Ewentualnie możecie sobie także tutaj na dole po prawej wybrać pliki kariery. Jeżeli Was interesuje zamiana Team Kitsu w Waszej karierze, to tak możecie to zrobić. Ale my wybierzmy sobie ten squad file, który przed chwilą wgraliśmy do naszych ustawień z EA FC 24. On się nam powoli wczytuje. Za chwilę powinien, oj, że widzicie, jest nawet pasek scrollowania w dół i w górę, więc no za chwilkę będzie już tam na spokojnie czytany. Dobrze. Stąd wybieracie sobie właśnie to tutaj tą tabelkę Team Kits. Jak widzicie, wszystkie tutaj nazwy drużyn mamy po prawej, ID raczej drużyn i ich koszulki. Teraz klikacie sobie tutaj na górze Import Single Table, wchodzicie do pobranych, do waszego folderu i w tych optional wybieracie sobie oczywiście ten Team Kits, jaki dostaliście wraz z modem. No i możecie już sobie zapisać go na górze po lewej. Za chwilkę powinno się zapisać. Troszeczkę to może potrwać. No i macie ready na dole, więc wszystko zostało pomyślnie zapisane. Teraz możecie sobie zamknąć ten tutaj program. I na koniec bardzo ważne, otwieracie sobie wasz EA Appa, klikacie sobie lewym na EA Sports FC 24 No i wchodzicie sobie teraz oczywiście w zarządzaj, pokaż właściwości i wpisujecie sobie taką oto komendę w zaawansowane opcje uruchamiania. To jest naprawdę bardzo ważne, inaczej w ogóle nie będą Wam działać Wasze modyfikacje. Klikacie sobie teraz zapisz, wchodzicie w FIFA Mod Managera, no i z wgranym po prawo modem zaaplikowanym klikacie sobie oczywiście Launch the Game, tutaj klikacie sobie Continue, jeżeli Wam takie coś wyskoczy, też Continue. No i teraz widzimy się za chwilę, zobaczymy, czy modyfikacje działają w grze. No i dobra, teraz zobaczmy, czy modyfikacje wczytały się poprawnie. Tutaj wybierzcie sobie ustawienia osobiste. Tutaj zawsze wybieracie sobie anuluj i graj offline, jeżeli Wam się w ogóle pokazuje taka informacja. Dobrze, jesteśmy już w EA Sports FC. Przechodzicie teraz do ustawień, tam na górze po lewej. Wybierzcie sobie teraz profil, teraz czytaj składy. No i wczytujemy sobie ten skład, który przyszedł wraz z modyfikacją. No i żeby sprawdzić, czy wszystko działa, przejdźmy sobie do edytuj prawdziwych piłkarzy. Liga Włoska, sprawdźmy, czy wszystko działa. SSC Napoli, jak widzicie, stroje są poprawnie wczytane, więc wszystko powinno być ok. Ale niestety zauważyłem pewien mankament, którym jest niepoprawne wczytywanie tak jakby numerków w szybkim meczu. Odpalmy sobie więc klasyczny mecz, żeby wam to ukazać. Liga Włoska, AS Roma przeciwko Napoli. No i jak widzicie, to te numerki nie wyglądają tak, jak powinny wyglądać. Nie wiem, od czego to zależy. Teraz sprawdźmy sobie jeszcze Lazio. Też to tak nie powinno wyglądać. Dlatego jeżeli też się napotkaliście z takim czymś, to polecam po prostu po wczytaniu składu od razu przejść do trybu kariery. A ja się już z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek. Siemano.